Ah!
A! W łóżku nic nie ma. Za to wszystko jest na podłodze. Poduszka, miś, szmatka, butelka.
That. That.
Dat. To niestety oznacza light. Light.
That. That.
Kuba, gdzie masz oko? To jest nos. Nos. A ucho? Mhm. A włosy? Włosy gdzie są? A, gdzie masz brzuch? <laughs> Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Kuba, a co tam jest? Co to tutaj jest? Co tutaj jest?
Bye bye.
To słowo oznacza o...
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
To, to słowo oznacza belly button, czyli pępek.
Bye.
Niestety pępek nie zna. Belly button?
Bye bye. Bye bye.
A gdzie masz buzię? Gdzie jest buzia? A zęby? Zęby. Zęby są tam w środku. A język gdzie jest? Gdzie jest język? Język? Gdzie jest język?
Mm.
Mm. <laughs> Dobra, Kuba. Wstajemy.